Resort. No, czekaj jeszcze raz. Bla, bla, bla. Siema, dzisiaj jesteśmy w Czechach, na miejscówce Bila, Ski Arena. Jest to niesamowita miejscówka, która posiada bardzo duży snowpark oraz oczywiście halfpipe wymiarów olimpijskich. Wszystko zostało przygotowane pod nasze filmowanie. Zapłaciliśmy grube miliony koron, żeby wyglądało to tak, jak wygląda. Przez następne 17 godzin będziemy tutaj katować wszystkie przeszkody, jakie postawili nam shaperzy. I jak widzicie, oto on, metalowa rurka oraz jej sąsiadka, czyli 6 lub 5-metrowa rurka PCV.
A dlaczego to nagrywamy?
Mogę się powiedzieć na temat takiego?
Jeszcze masz spod gripal?
Już, czekaj!
Jestem z niego dumny. Pracujemy razem, ja i on.
No idziesz kurwa z tym, bo ja
Kurwa, to nie z laser.
Powiedz, gdzie idziesz. Mirem, no gdzie?
Pobrałem się idealnie złe smarowanie. Bardzo ważny aspekt.